Kolega w tym disie nic mądrego nie powiedział, pewnie w dupie był i za długo tam siedział. Nawija na spontanie, bez długopisów, raka to dostałem kurwa od twoich disów. Mówisz, że w Minecrafta za mało gramy, chłopcze ja już gram jak nie byłeś planowany. To o ty skurwysyna, o których głupotą bije, zawsze znajdzie się przyjeb, który będzie kłapał ryjem. Mówisz, że shity zarażają wirusami, zaraziłeś to ty Kamcia chujowymi rapami. Jebać ciebie i twoje gwiazdorzenie, poszedłeś z nami w wojnę, więc wszyscy idą po ciebie. Kile nasza pasja, to do was nie pasuje, jak u was tylko Kamper czasem fraguje. Niedługo Arivi, to się okaże, w której gildii są sami dragoniarze. Aknp w sumie też śmieszny tag, ludzie w akademii mają od was więcej lat. Wbijam tu z tym disem i ogrzewam was serducha, nie mów, że to dobre gówno, bo na tym nie siada mucha. Wyzywasz od stulei, uważaj bo ci stanie, twoje relacje z kobietami kończą się na mamie. Do pierwszego dissa dodaj jakiś tekst, bo nawet w slowmo nie rozumiem co tam jest. Znajdź dobre flow i naucz się nawijać, bez tego i tego już możesz się stąd zawijać. Już się nie ośmieszaj swoimi disami, wystarczy, że to robisz grając gdzieś z dzieciakami. Na przyszłość popracuj nad argumentami, bo nie wystarczy yy, jesteście stulejami. Może lekty powiedz, lecę pod nuty, jak to jest kurwa robić live'a dwie minuty.